Poranny gość Radia Doxa.
Dziś moim gościem jest Bartosz Ryszka, prezes Opolskiej Izby Gospodarczej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Wczoraj w Opolu, w siedzibie Opolskiej Izby Gospodarczej odbyło się spotkanie z wiceministrem rozwoju i technologii Michałem Jarosem. Proszę powiedzieć w takim razie, czego to spotkanie dotyczyło, bo w trakcie spotkania byli także opolscy przedsiębiorcy. Opolscy przedsiębiorcy z różnych branż, choć część spotkania była poświęcona wyłącznie branży transportowej. Więc jak to wszystko wczoraj wyglądało i jakie są efekty tego spotkania z wiceministrem?
To spotkanie miało miejsce przy współpracy z panem posłem Tomaszem Kostusiem, który zaprosił pana ministra tutaj na naszą ziemię opolską i rzeczywiście miało ono na celu poznanie poglądów i sytuacji związanej z opolskim biznesem szeroko pojętym, bo rzeczywiście na to spotkanie zostały zaproszone osoby z Rady Opolskiej Izby Gospodarczej, które tak naprawdę przedstawiają bardzo wiele branż. Kolejny etap spotkań to było, tak jak pani wspomniała, branża transportowa. I trzeci etap rozmów to było spotkanie dotyczące problemów branży producentów styropianu.
A dlaczego akurat te branże zostały tak mocniej wyodrębnione w trakcie tego spotkania?
Dlatego, że one w tej chwili mają bardzo duże po prostu problemy, tak?
Mhm. Choć zakładam, że wynikające z różnych kwestii, zarówno branża transportowa, jak i producentów styropianu.
Tak. Tak, oczywiście, ale nie zapominajmy też o branży budowlanej,
Mhm.
których reprezentanci również byli na tym spotkaniu, czy branży ciepłowniczej w postaci pana prezesa Galary z firmy Galmet.
No to dobrze, to panie prezesie, to proszę powiedzieć, o jakich problemach konkretnie mówili opolscy przedsiębiorcy, na jakie kwestie zwracali uwagę ministrowi?
Jeżeli chodzi o branżę budowlaną, no to oczywiście problemem zasadniczym jest to, że nie ma inwestycji, szczególnie jeżeli chodzi o branżę budowlaną przemysłową.
Mhm.
Tutaj faktycznie żadnych inwestycji nie ma i jest ogromny problem, który może się odbić na nas wszystkich. To zdecydowanie. Po prostu brak inwestycji prywatnych, powiedziałbym. Druga sprawa to branża ciepłownicza, czyli tak jak wspomniałem, firma Galmet, produkująca między innymi pompy ciepła. Na zadanie pytanie przez pana prezesa Galary panu ministrowi, czy pan minister wie, ile w tej chwili pomp ciepła produkuje się w Polsce, dostał odpowiedź zero. Dlatego, że w tej chwili te pompy ciepła w ogóle się nie sprzedają, ze względu na to, że budownictwo w dużej mierze jednorodzinne stoi, tam gdzie są montowane te pompy ciepła.
Ludzie nie mogą uzyskać kredytów na budowę takich mieszkań, czyli kredytów hipotecznych. Najzwyczajniej w świecie nie mają zdolności kredytowej. No i oczywiście kwestia dotycząca dofinansowań do takich rozwiązań proekologicznych całkowicie stoi. Wynika to z decyzji politycznych w mniemaniu pana prezesa Galary, ponieważ są potyczki polityczne między różnymi opcjami, a konsekwencją jest tego wszystkiego to, że cały system stoi i właściwie tych dotacji w tej chwili nie ma.
Mhm. A branża transportowa? Na jakie kwestie zwracała uwagę?
Branża transportowa to jest dużo poważniejszy problem, szczególnie jeżeli chodzi o województwo opolskie. Pamiętajmy, że w województwie opolskim jest bardzo dużo takich firm transportowych, takich naprawdę dużych.
Mhm.
Mówimy to o firmie chociażby Kano, czy Pojrot, czy Gronek, czy też Piomar chociażby.
Mhm.
No i te firmy przede wszystkim w tej chwili mają problem związany z zatrudnianiem kierowców, którzy nie są obywatelami Unii Europejskiej. A jak wiemy, oczywiście bardzo wielu kierowców jeździ tymi samochodami spoza Unii Europejskiej. Są to też i Filipińczycy, i obywatele Indii. Problem polega w Opolu i na Opolszczyźnie na tym, że czas rozpatrywania wniosku o przyjęcie takiej osoby do pracy to jest okres 24 miesięcy. Ja się nie pomyliłem.
Mhm.
2 lata. 2 lata czeka się na to.
Którego przedsiębiorcę stać na to, żeby tak długo czekać na pracownika?
O, to jest jedna sprawa, którego pracownika stać na to, żeby czekać na to, żeby został zatrudniony.
Na decyzję pracodawcy, tak jest.
W innych województwach sytuacja jest zgoła odmienna, bo czas oczekiwania to jest między 2 a 4 miesiące.
Mhm. Mhm. To z czego wynika, że akurat w naszym regionie ten czas oczekiwania jest tak długi?
Problem polega na tym, że Urząd Wojewódzki po prostu nie ma tyle zatrudnionych osób, które by były oddelegowane
Mhm.
do tych działań, aby mogły zaspokoić te oczekiwania. Bo to mówię, to jest branża transportowa, ale oczywiście dotyczy to wielu branż. Natomiast branża transportowa z tym się bardzo mocno boryka. I żeby była jasność, żeby to by wybrzmiało, to nie jest wina Urzędu Wojewódzkiego w żaden sposób, ani pani wojewody, tylko to jest po prostu kwestia rządu, który mógłby zezwolić na dotrudnienie odpowiedniej ilości osób do tego, aby te kwestie tak naprawdę zamknąć i rozwiązać.
Mhm. Żeby odpowiadać na potrzeby, bo zakładam, że tak jak pan powiedział, to nie tylko kwestia branży transportowej. No mamy coraz więcej cudzoziemców, którzy szukają zatrudnienia także w naszym regionie.
Oczywiście kolejną sprawą, jeżeli chodzi o branżę transportową i to zdecydowanie mocno w tej chwili uderzającą, to jest zamknięcie granic.
Mhm. Kontrola na granicach.
Zostało to również wyartykułowane panu ministrowi, że kwestie logistyczne są źle kompletnie rozwiązane, jeżeli chodzi o granice, bo ja o tym nie wiedziałem, a dowiedziałem się o tym wczoraj. Nie ma wydzielonego pasa dla samochodów ciężarowych, które mogłyby spokojnie w innym trybie być sprawdzane.
Mhm.
Wszyscy stoją w jednej linii, w jednej kolejce.
W jednej kolejce. Mhm.
No, myślę, że to jest kwestia naprawdę do rozwiązania, tylko po prostu tutaj ktoś musi nad tym usiąść i to zrobić. Ale to nie są nasze decyzje, tylko to są decyzje na poziomie rządu, który zdecydowanie szybko musi ten problem rozwiązać, bo to tak naprawdę konsekwencje są później skierowane całkowicie w dół.
Choć myślę sobie, panie prezesie, że poza tą kwestią rozpatrywania wniosków przez Urząd Wojewódzki, pozostałe problemy, o których pan mówi, które były zgłaszane przez opolskich przedsiębiorców, no, są trochę taką Polską w pigułce, tak? No bo zakładam, że to są problemy całych branż, nie tylko tych związanych z firmami opolskimi.
Tak, oczywiście. Oczywiście, że tak. My się niczym nie różnimy od pozostałych przedsiębiorców.
Mhm.
Ja też mam kontakt z innymi izbami gospodarczymi i też rozmawiamy na temat problemów przedsiębiorców i one są dokładnie takie same. W zależności tylko od pewnych regionów, tak jak na Opolszczyźnie, my trochę mocniejsza jest branża na przykład transportowa. W innych miejscach są inne branże trochę mocniejsze, ale problemy są bardzo, bardzo podobne.
No, wiceminister przyjechał też po to, żeby mówić o deregulacji. No to są rozwiązania, nad którymi też pracowali przedstawiciele Opolskiej Izby Gospodarczej, bo wy też przecież składaliście swoje wnioski do całego pakietu ustaw związanych z deregulacją.
Tak.
I zakładam, że oczekiwanie przedsiębiorców jest takie, żeby te rozwiązania wchodziły szybko.
Właśnie i zadaliśmy też takie pytanie panu ministrowi, jak szybko mogą te zmiany wchodzić w życie. Dostaliśmy informację zwrotną, że w tej chwili już weszło 125 zmian w ustawach, czeka kolejne 300 zmian w samych ustawach
Mhm. No pytanie, czy to są właśnie zmiany na zasadzie kosmetyki, czy to są takie sprawy, które mogą być szybko odczuwalne dla przedsiębiorców?
i tu właśnie wydaje mi się, że jest bardzo duży problem związany z komunikacją z przedsiębiorcami.
Mhm.
Co zostało zrobione, co nie zostało zrobione.
Czyli żeby poinformować przedsiębiorców.
Nie jesteśmy w ogóle w żaden sposób informowani o tych zmianach.
Mhm.
Wczoraj na przykład dowiedzieliśmy się o tym, że została już wniesiona zmiana, że w firmach, mikroprzedsiębiorstwach kontrola może trwać nie tak jak miało do tej pory 12 dni w roku, tylko 6 dni w roku.
Mhm.
Ja się pytam, no dlaczego ta informacja nie została przekazana? Nie wiem, chociażby do instytucji otoczenia biznesu, którą jest Opolska Izba Gospodarcza, którą my moglibyśmy rozpowszechnić na naszych licznych spotkaniach.
No tak. Mhm.
I tego typu zmian jest więcej, ale no, zatrzymaliśmy się na takich właśnie, o których właśnie w tej chwili pani powiedziałem.
No to wczorajsze spotkanie zakładam, że swoje owoce przyniesie. No miejmy nadzieję, że te problemy opolskich przedsiębiorców zostaną zauważone także w Warszawie. Natomiast właśnie temu, żeby opolskie problemy były widziane w Warszawie, też, jak mam rozumieć, ma służyć pana nominacja na wiceprezesa Krajowej Izby Gospodarczej. To jest, czy to będzie silny głos Opolszczyzny w Warszawie?
Zdecydowanie tak. To rzeczywiście z dużym honorem i także zaskoczeniem otrzymałem tą nominację.
No ale ja będę zajmował się w Krajowej Izbie Gospodarczej kontaktami i współpracą między regionami.
Czyli będzie pan koordynował pracę regionalnych izb gospodarczych, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak, co daje mi dużą przestrzeń do tego, o czym przed chwilką rozmawialiśmy i zdecydowanie ten głos Opolszczyzny w Warszawie będzie mocny, mocno słyszalny, no i beneficjentem wszelkich zmian, bo tutaj muszę nadmienić, że program działania jest przygotowany przeze mnie pod kątem tej współpracy. Będzie na pewno Opolska Izba Gospodarcza.
Mhm. Ale proszę powiedzieć, jest duża różnica pomiędzy funkcjonowaniem poszczególnych izb gospodarczych w poszczególnych województwach?
Tak, tak, oczywiście. To znaczy niektóre izby gospodarcze działają w jakimś ograniczonym zakresie. Z wielu powodów, powiedziałbym, także związanych z...
Mhm. Ale nie wszędzie takie zaangażowanie na przykład samych przedsiębiorców w działalność izby jakby funkcjonuje?
Tak. Tak, oczywiście, bo po pierwsze władze w niektórych izbach gospodarczych są władzami już wiekowymi, należy w jakiś sposób to zmienić, a jednocześnie no, Opolska Izba Gospodarcza to jest izba gospodarcza, która zrzesza 400 członków, natomiast są izby, które zrzeszają dużo mniej tych członków. No i pytanie dlaczego, prawda? Dlaczego tak się właśnie dzieje? Więc my, a właściwie ja chcę zmienić to poprzez wprowadzenie takich zmian, powiedziałbym, dla wszystkich izb, to znaczy informacja o izbach gospodarczych, czym one się zajmują, co one mogą zrobić, w jaki sposób mogą również lobbować i reprezentować przedsiębiorców zrzeszonych w izbach.
Czyli też takie ujednolicenie funkcjonowania regionalnych izb gospodarczych, tak?
Tak, poprzez taką nawet mógłbym to nazwać i właściwie tak chcę to zrobić, kampanię, nie chcę powiedzieć reklamową, ale po prostu taką informacyjną, bo nie chcę tego zrobić poprzez, nie wiem, chociażby Google Ads czy jakieś reklamy płatne, tylko poprzez media społecznościowe wszystkich tych izb, a także Krajowej Izby Gospodarczej, które te media są bardzo, bardzo mocne.
Taką informacyjną. Mhm.
I to na pewno podniesie świadomość przedsiębiorców, bo trzeba pamiętać, że niektórzy przedsiębiorcy nawet nie wiedzą, że jest coś takiego jak izby gospodarcze, jak instytucje otoczenia biznesu i spotykają się z nami w sytuacjach trudnych. I
Mhm. W trakcie sytuacji kryzysowych, a niekoniecznie na taką codzienną, bieżącą pracę, tak?
taką sytuacją trudną było spotkanie ze Stowarzyszeniem Producentów Styropianu, które również miało miejsce wczoraj, a wcześniej państwo nie wiedzieli w ogóle nic o Opolskiej Izbie Gospodarczej.
Mhm. No dlatego to okazuje się, że ta kampania informacyjna jest potrzebna, bo przecież izby gospodarcze w regionach no, nikomu innemu jak właśnie przedsiębiorcom mają służyć i mają być tym głosem przedsiębiorców, prawda?
Oczywiście, oczywiście, że tak. I ponadto, co ja mam w programie, to utworzenie takiej platformy wymiany dobrych praktyk, gdzie będziemy się dzielić właśnie tymi informacjami.
Też pomiędzy regionami.
Oczywiście między Krajową Izbą Gospodarczą, między regionami. Będziemy również chcieli wspólnie dążyć do tego, aby startować jako izby gospodarcze wraz we współpracy z Krajową Izbą Gospodarczą dotacje unijne, które mają być oczywiście przekazane na rozwój przedsiębiorczości w regionach. No i chcę również stworzyć system takich spotkań, rotacyjnych konferencji izb gospodarczych, które mają mieć miejsce co jakiś czas w jakimś określonym regionie w Polsce.
Czyli jednym słowem pomysły są, to życzę powodzenia w takim razie, żeby też opolski głos, czy głos opolskich przedsiębiorców był dobrze słyszany nie tylko w Opolu, ale również w Warszawie, bo to tam przecież podejmowane są kluczowe decyzje. Bartosz Ryszka, prezes Opolskiej Izby Gospodarczej, był moim gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie. Pozdrawiam.
Poranny gość Radia Doxa.